Cześć, mam na imię Zosia i jestem osobistą stylistką, a to jest kanał, na którym dowiesz się, jak rozsądnie kompletować swoją garderobę oraz jak odnaleźć styl, w którym będziesz wyglądać i czuć się najlepiej. Jeżeli kiedyś zdarzyła Wam się taka sytuacja, że wyciągacie z pralki wełniany sweter, a tu się okazuje, że on jest dwa rozmiary za mały, to znaczy, że ten odcinek jest dla Was. Zapraszam. Kochani, przypominam, że tylko dziś do północy trwa promocyjna cena mojego autorskiego kursu online dla kobiet o tym, jak odnaleźć swój styl i stać się szykowną kobietą. Wszystkie informacje macie podlinkowane w opisie pod filmikiem, także klikajcie i wszystkich zainteresowanych serdecznie zapraszam, a my przechodzimy do odcinka. Ten odcinek mam przyjemność tworzyć wspólnie z marką L G, która w swoim asortymencie również ma elektryczną suszarkę, w której, uwaga, można również suszyć ubrania wykonane z naturalnych włókien i podobno się nie zniszczą. A czy się zniszczą, czy nie, to miałam przyjemność przetestować, także zainteresowanych zapraszam. Dodatkowym atutem posiadania takiej elektrycznej suszarki jest przede wszystkim oszczędność naszego czasu, ale też dodatkowe oczyszczenie ubrań w postaci eliminacji kurzu oraz roztoczy podczas takiego suszenia. I zaczniemy od pierwszej porady, o której nie każdy pamięta, ale którą chciałam koniecznie zawrzeć w tym odcinku. Mianowicie, jeżeli macie ubrania w ogóle dobrej jakości, na przykład kupicie sobie już wełniany płaszcz, wełnianą marynarkę, to pamiętajcie o tym, żeby, uwaga, wieszać je na dobrej jakości wieszakach, czyli takich, które mają szersze skrzydełka, czy tam ramiona, nie wiem, jak to się nigdy mówi, dajcie znać w komentarzu. I dzięki temu, że wieszacie takie ubrania jak marynarka bądź płaszcz właśnie na tego typu wieszakach, to nie odkształcają Wam się ramiona w tych ubraniach i dzięki temu dłużej zachowują swoją jakość. To to jest pierwsza kwestia, a więc wieszajcie swoje ubrania na odpowiednio przygotowanych do tego wieszakach. Druga kwestia dotyczy samego prania, bo często właśnie osoby zadają mi pytania, jak dbać o ubrania lepszej jakości. No więc ja zawsze powtarzam, że taki moment, w którym te ubrania się najbardziej niszczą, to jest oczywiście pranie. No, oprócz tego, że nasze użytkowanie, tam wiadomo, wychodzimy na różne temperatury, ma to styczność, e, ocieramy się o coś i tak dalej, ale tak naprawdę moment, kiedy je pierzemy, to jest moment, kiedy mają te włókna styczność z wodą, z detergentami, później z suszeniem, z wirowaniem i tak dalej. No i wiadomo, że to jest moment, w którym te ubrania mogą ulec największemu zniszczeniu. Dlatego właśnie ten moment prania jest tak istotny i to jest ten moment, kiedy powinniśmy w szczególności przywiązać do tego uwagę. Konieczne jest to, że jeżeli kupujecie ubrania właśnie lepszej jakości, to zawsze sprawdzajcie, jaka jest instrukcja prania. Na metkach możecie znaleźć takie oznaczenia jak pranie chemiczne, pranie ręczne, pranie ze szczególną ostrożnością, bądź też w ogóle informacje o tym, w jakiej maksymalnej temperaturze możecie prać dane ubrania i to jest kluczowe do tego, jak później o nie dbać. Ale nawet jeżeli na metce nie macie takiej informacji, bo na przykład kupiliście coś w second handzie i nie ma tej metki, ale wiecie, że to jest naturalne włókno, to za chwilę Wam podpowiem, jak o nie dbać, właśnie żeby nie uszkodzić ich, aby te włókna jak najdłużej zachowały swoją jakość. Przypomnę jeszcze to, co często mówię w swoich odcinkach, ale to jest bardzo ważne, że pamiętajcie, iż nazwa materiału nie świadczy o jego trwałości. Czyli mamy na przykład kaszmiry, które są lepszej jakości, mamy kaszmiry, które są gorszej jakości. One mogą mieć więcej przędzy bądź mniej. Tak samo na przykład y, mamy jedwab, który jest jakiegoś tam pierwszego, drugiego, trzeciego i któregoś tam sortu <laughs> i po prostu y, mamy bluzki jedwabne, które są bardzo ładnej jakości, a mamy bluzki jedwabne, które nam się szybciej zaciągają, szybciej niszczą. Natomiast to, co nam gwarantuje naturalny skład, to właściwości. Czyli jeżeli mamy ubrania wykonane z naturalnych tkanin, takie jak wełna, czy na przykład jak mam tutaj wełniane marynarki, te dwie są wełniane, a ta jest z domieszką lnu, to widać, bo jest trochę pomięta, <laughs> więc te naturalne materiały dają nam fajne właściwości, a więc to, że się po prostu w nich lepiej czujemy. No dobra, to teraz już do takich samych porad związanych właśnie z pielęgnacją, z dbaniem i praniem tych ubrań. Przede wszystkim zwracamy uwagę na kaszmir, wełnę alpaka, więc wszelkie wełny, czy też wełnę na przykład wielbłądzią, dlatego że te naturalne wełny zawsze powinno się prać, uwaga, ręcznie. Czasami można zaryzykować, bo znam takie osoby, które ryzykowały i na przykład wkładały te wełny do pralki, no bo w pralkach czasami mamy takie em, informację, że można prać, czy taki po prostu program, w którym można prać wełnę. Ale znam też historię, kiedy ktoś włożył wełnę do pralki na program do prania wełen i niestety ten sweter, jak to mówiłam na początku odcinka, wyciągamy, a on jest o dwa rozmiary za mały. Jeżeli mieliście taką sytuację, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, bo każdy z nas może skorzystać i podzielić się wspólnie swoimi doświadczeniami. Stosujemy do tego oczywiście specjalne płyny, a więc takie, które są przeznaczone do wełen, to nam zmniejszy ryzyko tego, że coś się z tym stanie po praniu. I co najważniejsze, po praniu ręcznym trzeba pamiętać o tym, że nigdy wełen nie wyrzynamy, a tym bardziej nie wkładamy na jakieś wirowanie do pralki, tylko zawsze odciskamy delikatnie w ręcznik i wełnę, uwaga, suszymy na płasko. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mamy takie naturalne włókna z wełny bądź też kaszmiru, to pod wpływem ciężkiej wody, którą mamy w tych swetrach, one mogą się niestety nam rozciągnąć, a więc jeżeli będziemy pionowo je suszyć, to mogą nam się rozciągnąć i nie będzie wtedy sweter za mały, ale będzie za duży. Pewnie mieliście takie doświadczenie, że albo coś się zmniejszyło, albo coś się powiększyło. No więc właśnie dlatego o tym mówię. To są te kluczowe kwestie w dbałości o materiały po to, żeby unikać tego typu sytuacji. Dlatego pamiętajcie, żeby właśnie takie dobrej jakości, stuprocentowe składy zawsze suszyć na płasko. No właśnie, bo coraz bardziej popularne stają się te naturalne włókna, więc chętnie sięgamy po wełnę, kaszmiry, no bo wiemy, że to nam daje te właściwości, ale pamiętajmy o tym, że jeżeli decydujemy się już na naturalne włókna, to musimy o nie właśnie więcej dbać. Dlatego to też jest taka decyzja, którą powinniśmy podjąć, zanim kupimy sobie to ubranie. Bo to samo dotyczy na przykład jedwabiu. Jedwab jest bardzo wymagającą tkaniną, ponieważ no, z jednej strony ma wspaniałe właściwości, bo jest bardzo miękki, przyjemny dla skóry, no i wiadomo, no, Sukienka czy bluzka z jedwabiu ma ten taki e, niesamowity połysk i bardzo ładnie na nas się prezentuje, odbija pięknie światło. Natomiast na przykład jeżeli kupicie sobie koszulę e, wykonaną z jedwabiu, którą chcecie często nosić, no to z czym to się wiąże? Jedwab pierzemy chemicznie, czyli e, taką koszulę jedwabną będziecie musiały czy musieli nosić do pralni chemicznej na przykład co tydzień bądź co dwa tygodnie. To oznacza, że no musimy sobie też doliczyć ten koszt, prawda? No, pranie chemiczne to tam różne są ceny, różnie, ale powiedzmy pi razy drzwi dwadzieścia trzydzieści złotych trzeba będzie nie doliczyć, jeżeli chcemy w tym często chodzić. Dlatego właśnie mamy też te sztuczne, bądź też czasami domieszki syntetycznych materiałów, bo one nam ułatwiają tę pielęgnację. Co do samego jedwabiu, to też pamiętajcie o tym, że jedwab ma tendencję do blaknięcia albo bleknięcia, nie wiem, zawsze mi się to myli. <laughs> Wybaczcie mi, ale nigdy nie pamiętam, czy się mówi blaknięcia czy bleknięcia. Dajcie znać w komentarzu, to <laughs> może się w końcu nauczę. W każdym bądź razie wiecie, o co mi chodzi, na słońcu. W związku z tym na przykład jedwab powinno się raczej em, suszyć, a nawet nie raczej, tylko zdecydowanie powinno się go suszyć w zacienionym miejscu, aby nie stracił koloru. Wybrnęłam, żeby nie użyć tego <laughs> słowa, którego nie wiem, jak się używa. Dobra, siadło. Kolejna kwestia dotyczy wiskozy. Bardzo popularny materiał, bardzo fajny, w szczególności na lato. No i tutaj też trzeba pamiętać o tym, że wiskoza nie jest aż taka wytrzymała, ale tutaj też znowu wracam do tego zdania ważnego, że nie każda wiskoza, bo mamy lepszej, gorszej jakości wiskozy. Natomiast też miałam przyjemność mieć bluzki, które trzeba raczej prać też w niskiej temperaturze i też bez wirowania najlepiej, albo z bardzo delikatnym wirowaniem, ponieważ ona może się również zniszczyć bądź odkształcić. I co najważniejsze, raczej wiskozę prasujemy na zewnętrznej stronie, to znaczy na wewnętrznej, to znaczy na tej, w której, tej odwrotnej, którą widać, jak zakładamy. <laughs> To wiecie, o co chodzi. No po prostu, bo może się zrobić tak zwane świecenie, czyli jeżeli prasujemy, to się po prostu tutaj będzie nieładnie świeciło. I na końcu temat kontrowersyjny, a więc temat suszenia. Jak to jest z suszeniem? Czy można suszyć ubrania lepszej jakości w suszarce, czy też nie? No więc ja w ogóle nagrałam dla Was odcinek, już tak mówię, chyba ze trzy lata temu, dotyczący tego, jak dbać o ubrania. Ale przez te trzy lata trochę się zmieniło, w szczególności to, że na przykład zostałam mamą i wszystko, co zaoszczędza mi czas, to zawsze to biorę <laughs> i jest to dla mnie bardzo wartościowe, bo jak wiadomo, każda mama ma mało czasu i ja też do tego grona należę. No i też w ogóle macierzyństwo wiąże się z tym, że dużo więcej pierzemy. I też właśnie w kwestii suszenia bardzo zmieniłam swoje zdanie, ponieważ no teraz szczególnie ubranka dla mojej małej zawsze suszę i po prostu od razu one są gotowe, można je zakładać, a tym bardziej, że ich nie trzeba po prostu prasować. Znaczy niewiele z nich trzeba prasować. Ale wracając też do tematu marki L G, a więc suszarki, którą mają w swoim asortymencie, to też miałam przyjemność ją przetestować, ponieważ twierdzą, że można w niej suszyć też ubrania wykonane z naturalnych włókien. Ja oczywiście na początku byłam sceptyczna co do tego, więc oczywiście wypróbowałam to, a miałam taką okazję i wysuszyłam swój sweter wykonany z kaszmiru. I co ciekawe, wyciągnęłam go z tej suszarki i wyglądał naprawdę całkiem dobrze.
O, jest! Zobaczcie, ten sweter wykonany z kaszmiru. Miałam przyjemność dzisiaj wysuszyć w tej suszarce właśnie L G. Czy się bałam? Jak będziecie chciały pytać, to tak, bałam się, <laughs> bo nie miałam zaufania, ale proszę bardzo, sweter jest w idealnym stanie, nic mu się nie stało, jest miękki, przyjemny, także wszystko <laughs> się zgadza, zgodnie z tym, co miało być. Sweter jest w ogóle jakby co z Massimo Dutti i jest ze mną trzy lata. Kosztował chyba pięćset złotych, ale jakby co, to czekajcie na wyprzedaży, ja go kupiłam na wyprzedaży, także w razie czego polecam. Yy, także jak widać, yy, w takiej suszarce marki L G możecie również wysuszyć ubrania wykonane z naturalnych włókien, dobrej jakości. Przetestowałam, miałam okazję sprawdzić, także polecam.
Dzięki posiadaniu takiego sprzętu w domu przede wszystkim oszczędzamy sobie czasu, ale też miejsca, ponieważ no, nie wisi nam to pranie gdzieś tam w domu na wierzchu i jak goście na przykład przyjdą, to nie trzeba go szybko chować, więc na pewno taka suszarka nam sporo ułatwia.
Jeżeli Wy macie jakiekolwiek doświadczenia związane z dbaniem właśnie o ubrania wykonane z naturalnych włókien, bądź w ogóle dbania o ubrania, koniecznie dajcie znać w komentarzu. Już nieraz pokazaliście, że macie różne ciekawe doświadczenia, którymi możecie się podzielić i dzięki temu każdy z nas skorzysta, dowie się czegoś nowego, bo każdy z Was pewnie ma jakieś różne swoje doświadczenia, albo też może dajcie znać, może mieliście albo miałyście jakieś ciekawe, śmieszne historie związane z, <laughs> z praniem, na przykład, tak jak mówiłam, sweterek dwa rozmiary mniejszy. Także czekam na Wasze komentarze. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i oczywiście pamiętajcie, że dzisiaj do północy trwa promocja mojego kursu online. Także wszystkie zainteresowane zapraszam do klikania w opisie pod filmikiem. Ja dziękuję marce L G za współpracę i Wam za obejrzenie i widzimy się w kolejnym odcinku już wkrótce. Cześć!